Serwer backupowy, odpytując serwer zdalny, serwer backupowy, tworzy tylko zapytanie pojedyncze, tak znaczy to jest tak zwany one hop query, czyli otrzymując serwer zdalny, otrzymując zapytanie, nie rozsyła tych zapytań dalej. Dzięki temu unikamy sytuacji, gdzie nagle pojawia się taki broadcast zapytań, bo wszyscy wszystkich pytają i przez przypadek robimy zapętlenie i później nic z tego nie ma. Czyli jeśli chcemy, żeby zapytanie szło do większej ilości serwerów, musimy zdefiniować większą ilość serwerów zdalnych, czyli większą ilość zasobów typu peer. Zapytanie jest z punktu do punktu. Nie ma dalej sztormu takiego broadcastowego zapytań. Lekkie podsumowanie. Deduplikacja jest fajna. W momencie, kiedy zacząłem robić backupy blokowe z Baculi non-stop fulle dosyć dużej ilości i okazało się, że ilość danych, które backupy full zajmują, kolejne i trwają bardzo, bardzo króciutko, stwierdziłem, że to jest to, co powinniśmy mieć w dobrym oprogramowaniu backupowym. Spokojnie osiągnąłem współczynnik deduplikacji 1 do 10. Czyli zamiast zapisywać 1 terabajt danych, zapisałem tylko 100 gigabajtów. Bardzo, bardzo to fajnie widać, bardzo dużo zyskujemy na tym, że wykorzystujemy ten rodzaj deduplikacji. Oczywiście pamiętając o tym, że jeśli zaczniemy mieć nieciekawe dane, na przykład zaczniemy szyfrować, to ten współczynnik będzie bardzo, bardzo kiepski. Robienie backupów pełnych tak naprawdę przestaje być już kiedy jakkolwiek problemem. Tak? Każdy backup pełny przy deduplikacji staje się backupem przyrostowym, backupem przyrostowym blokowym. Bardzo fajna rzecz, tak naprawdę możemy w ogóle przestać myśleć o czymś, co się nazywa cykl backupowy lub polityka backupowa mówiąca o tym, że kiedyś tam robimy backupy pełne, kiedyś tam robimy backupy przyrostowe. Możemy tak naprawdę wszystko zamienić na backupy pełne, non-stop, za każdym razem. Możemy, nie musimy, tak? To jest jakby wszystko od nas zależy. To, co przedstawiłem, czyli ten zakres, jak to wszystko działa, to jest kod, który już w tej chwili działa. My testujemy, stabilizujemy, weryfikujemy różne koncepcje, współpracujemy z Baculą, żeby taka funkcjonalność, Bacula Systems, żeby taka funkcjonalność się pojawiła w Baculi, była dostępna. Jakkolwiek to nie jest jeszcze ukończony projekt. Jeszcze sporo rzeczy musi być zrobionych, na przykład replikacja asynchroniczna lub tak zwany ten shared storage, czyli możliwość zapisu do poszczególnych serwerów backupowych, nie tylko do tego jednego.
Pewne elementy związane z optymalizacją, na przykład wielowątkowość po stronie klienta, o której wspomniałem, czyli czytamy więcej bloków na raz i przetwarzamy je wielowątkowo. Wykonaliśmy takie dosyć może nie super, hiper dokładne, ale pierwsze testy i okazało się, że w zależności od tego, jak wydajny mamy procesor, jak wydajne mamy dyski i co tak naprawdę jest głównym wąskim gardłem w naszym środowisku, to powiedzmy, że tak do 20% narzutu względem zwykłego backupu robi ta deduplikacja. Czyli na pewno jest to znacznie lepsze i znacznie wydajniejsze rozwiązanie w porównaniu do po prostu kompresji. Jeśli ktoś robił kompresję gzipem z dużym współczynnikiem kompresji, wie, że to zajmuje sporo czasu. Deduplikacja aż tyle czasu mimo wszystko nie potrzebuje. Jeśli mamy odpowiednio wydajne procesory, może się okazać, że tak naprawdę naszym głównym wąskim gardłem będzie mimo wszystko sieć, nawet w przypadku albo na przykład dyski, czyli szybkość odczytu z dysków, po to, żeby wykonać deduplikację. Oczywiście musimy pamiętać, że deduplikacja oznacza, że my czytamy te dane źródłowe za każdym razem, kiedy chcemy wykonać deduplikację, ponieważ musimy wiedzieć, czy blok się zmienił, a żeby wiedzieć, czy się zmienił, musimy go odczytać i zrobić na nim pewne obliczenia, tak, wykonać sumę kontrolną, tak SHA. To mimo wszystko zajmuje trochę czasu. Jakkolwiek zauważyliśmy, że, bo wykorzystujemy bibliotekę OpenSSL-ową do tego, żeby obliczać funkcję skrótu SHA2, zauważyliśmy, że to jest mimo wszystko wydajne rozwiązanie, czyli nawet pojedynczy wątek bardzo szybko liczy te sumy kontrolne i większym problemem jest raczej czas dostępu do dysków. Dyski zaczynają być faktycznie znowu powolnym takim gardłem, tak wąskim gardłem naszego środowiska backupowego. Trochę mniej sieć, tak, bo już przesyłamy przy deduplikacji znacznie mniej danych. Przy współczynniku 1 do 10 przesyłamy po prostu 10 razy mniej danych poprzez sieć i zapisujemy na serwerze backupowym 10 razy mniej danych niż robimy przy normalnym backupie. Jakkolwiek te dane mimo wszystko musimy odczytać, więc odczyt na kliencie w dalszym ciągu jest istotnym wąskim gardłem, które możemy napotkać. To generalnie byłoby tyle. Myślę, że może macie dużo pytań, może nie, także z chęcią na nie odpowiem.
Pierwsze pytanie, ile taka przyjemność kosztuje?
Ile co? Taka przyjemność w tej chwili nie kosztuje nieskończenie dużą ilość pieniędzy, ponieważ nie jest na razie na sprzedaż. Będzie. A ile będzie kosztowało, to wszystko zależy od tutaj kolegów z Baculi, którzy to wycenią w jakiś tam sposób. Ale myślę, że to, biorąc pod uwagę dotychczasowe portfolio, to powinna być cena, myślę, że porównywalna do istniejących w tej chwili pluginów. Czy naprawdę niewiele. Dawaj, dawaj.
Czy jest w linii już kiedyś
Na razie jeszcze nie ma, natomiast raczej spodziewalibyśmy się w okolicach trzeciego kwartału następnego roku. To wszystko jeszcze zależy. Może. No to byłby bardzo dobry ten przykład, dlaczego warto byłoby podnieść wersję z szóstej na siódmą. Kod jest już w tej chwili działający, praktycznie prawie wszystko poza tam pojedynczymi elementami działa, natomiast kod wymaga jeszcze stabilizacji. Czyli to wszystko mi działa, praktycznie się nie wywala prawie w ogóle, tak? Od czasu do czasu, kiedy napotkam dziwną jeszcze sytuację, na przykład z wyciekiem pamięci. No, wiadomo, no, kod wymaga jeszcze stabilizacji, kod wymaga jeszcze opracowania biznesowego, to znaczy sprzedaży, tak, marketingowej, sprzedaży w jakiś taki sposób, żeby klienci to z chęcią kupowali.
Jaka jest porównanie wydajności duplikacji z deduplikacją z 2012 w Windowsie?
Nigdy nie robiłem deduplikacji w Windowsie 2012, niestety nie potrafię.
Bo SDM można postawić na Windowsach, więc teraz pytanie,
Może i można postawić, ja akurat nie stawiałem na Windowsie, nie wiem.
czy deduplikacja Windowsowa będzie miała mniejszą czy większą wydajność?
Zawsze musimy pamiętać, że tutaj mówimy o deduplikacji globalnej, czyli na przykład możemy połączyć wiele serwerów w jedną. Nie wiem, czy deduplikacja pod Windowsem ma taką możliwość. Jeśli ma, no to nie robiłem takich testów, nie wiem. Ciężko mi w tej chwili odnieść się do jakkolwiek. Robiliśmy testy, powiedzmy, że nie na zbyt nowoczesnych, tak, procesorach i to, co zauważyliśmy, to jest nie więcej niż 20% narzutu. Czyli mamy klasyczny backup, który, nie wiem, wykonywany jest z jakąś tam prędkością, powiedzmy, nie wiem, 100 MB na sekundę, no to możemy sobie doliczyć 20%, że to będzie dodatkowy narzut deduplikacyjny. Przy czym to nie uwzględnia sytuacji, w której deduplikujemy bloki. Tak? Znaczy deduplikacja bloków powoduje, że my zapisujemy tylko bardzo niewielkie ilości danych. Tak? Czyli na przykład zamiast 64 kilo my zapisujemy tam kilkadziesiąt bajtów. Więc to też ciężko porównać, bo musimy odczytać te 64 kilo. Zapisujemy znacznie mniej. Więc ta prędkość zapisu jest taka liczona normalnie, jest trochę inna. Ja robiłem testy w tej tak zwanej całkowicie czystym środowisku, tak? Czyli wszystkie zapisy z jednego serwera szły, z jednego klienta szły na serwer backupowy. I w tym momencie mieliśmy tak kilkanaście procent, no do 20 maksymalnie narzutu. Myślę, że jakbyśmy przyjdziemy, nie wiem, za pół roku i będą procesory już znacznie wydajniejsze, szybsze, my ustabilizujemy i zoptymalizujemy kod, to podejrzewam, że to nie będzie aż tak duży narzut. Jakkolwiek to jest i tak już w tej chwili znacznie mniejszy narzut niż kompresja.
Przy tych danych, gdzie mi te dane tutaj Przy tych współczynnikach, które były podane. Co było na kliencie, tak?
Na kliencie był po prostu system operacyjny, to pierwsza sprawa, oraz maszyny wirtualne, gdzie w pewnym sensie można powiedzieć, że to też jest jakiś tam system operacyjny, gdzie zaglądamy w bloki 64-kilowe akurat przy KVM-ie. No i on znajduje, że te bloki już w sumie on już gdzieś tam miał zapisane, tak? No bo zbackupował dopiero co. Więc spokojnie, wszystko zależy od rodzaju danych. Jeśli mamy dane losowe, no to deduplikacja kompletnie nie działa. Jeśli mamy
Pytałem, jakie dane były backupowane.
system operacyjny plus nasze środowisko testowe, czyli obrazy wirtualne maszyn ze środowiskami testowymi. Tam były bazy danych, tam były różne aplikacje, które my testujemy, tak, żeby wiedzieć, jak backup działa. Tak? Więc takie środowisko testowe z maszynami wirtualnymi. Więc no, dane się powtarzają, no ale to jest jakby, wydaje mi się, że to jest rodzaj środowiska, który występuje u każdego klienta. Ma maszyny wirtualne, ma dużo prawie że takich samych systemów operacyjnych. Ktoś jeszcze? Jakieś pytania? The guys from the Bacula Systems, do you have any questions? No? Okay? Okay.
I'll have some later, that's for sure.
Yeah, absolutely, absolutely. Dobrze.
I would say one nice thing, one thing. There's not very many people who have dared put their hand into the storage daemon because it's very complex. So not only have you put your hand into the storage daemon and survived, but you've done something very complex, and I'm very impressed.
Thank you very much. Ok, więc jak nie ma więcej pytań, to ja bardzo dziękuję za poświęcony czas, za to, że wysłuchaliście tego, co miałem do powiedzenia. Bardzo miło mi miło. Dziękuję.
Dzięki, Radek, jeszcze raz za prezentację. To była ostatnia prezentacja na dzisiejszym Barcampie.